Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu najatrakcyjniejszą ofertę kawalerki na Białołęce. Przy ulicy Odkrytej, na zamkniętym i strzeżonym osiedlu, ładny budynek, ocieplony, osiedle bardzo zadbane z dużym placem zabaw, mieszkanie na czwartym piętrze w czteropiętrowym budynku z windą, nad mieszkaniem również jeszcze tak zwana poduszka powietrzna. Naprawdę możemy wprowadzać się bez żadnych inwestycji. Mieszkanie składa się z przedpokoju, z szafą wnękową, a wręcz z garderobą, z podświetleniem, łazienki bardzo dużej, z natryskiem wraz z WC w ładnej glazurze i terakocie, podwieszany sufit, również wyjście na dodatkowe podstrysze oraz salonu z kuchnią. Kuchnia ma również okno. Pozostają meble kuchenne w ramach ceny. Mieszkanie w stanie idealnym można wprowadzać się bez żadnych inwestycji. W wysokim standardzie wykończenia, idealnie gładkie ściany, ładna glazura w łazience, parkiet na podłodze. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon 534 92 82 22, stacjonarny 22 409 82 22, strona internetowa wersalnieruchomości.com.pl. Jesteśmy na Facebooku facebook.com/wersal.pl. Oferta korzysta z programu marketingowego Kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości, mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Zapraszam do oglądania.